Ewidentny i oczywisty. Poszerzenie i wymiana nawierzchni na asfaltową oraz poprawa segregacji z ruchem pieszym na całości nadmorskiej trasy rowerowej od Mola do granicy z Gdańskiem. Ze względu na koszty ten postulat może być objęty wnioskiem o dofinansowanie z funduszy unijnych albo innych funduszy zewnętrznych, dlatego że to jest dość spory koszt jak na budżet Sopotu, ale wydaje nam się, że nie byłoby problemu z pozyskaniem takich środków finansowych. I to jest właściwie główna inwestycja. Inne rzeczy polegają na zmianie zarządzania ruchem drogowym. Punkt drugi. Dopuszczenie za pomocą oznakowania pionowego i poziomego jazdy dwukierunkowej rowerzystów na wszystkich pomniejszych ulicach jednokierunkowych w Sopocie, czyli na przykład ulica Sępia, Parkowa, Władysława czwartego, Książąt, Książąt Pomorskich, Kazimierza Wielkiego, Pułaskiego, Fischera. Tych ulic jest wiele więcej. Taką rewolucję rowerową przeszło Śródmieście Gdańska i także kolejne inne dzielnice w Gdańsku. Mamy do czynienia także w Krakowie, Poznaniu, Wrocławiu z otwieraniem tych jednokierunkowych ulic dla ruchu rowerowego. Dla przykładu, na przykład w Belgii jest to obligatoryjne, jest to obowiązkowe. Każda ulica jednokierunkowa dla ruchu samochodowego jest dwukierunkowa dla rowerów. Tu apel do Zarządu Dróg i Zieleni w Sopocie o to, żeby dopuścił ruch rowerowy na ulicach pod prąd. Punkt trzeci. Wykonanie kontrapasu rowerowego na jednokierunkowym odcinku ulicy Grunwaldzkiej. Punkt czwarty. Zintegrowanie drogi dla rowerów w ulicy Armii Krajowej z jednopasmowymi rondami w jezdni. To znaczy wpuszczenie dróg dla rowerów w jezdnię za i przed z każdym, każdym z tych rond i zlikwidowanie bardzo niebezpiecznych przejazdów rowerowych dookoła ronda. Tak powinien być prowadzony ruch rowerowy na małych rondach, wpuszczany na to rondo, wtedy rowerzysta jest najbezpieczniejszy, nie grozi mu uderzenie boczne w momencie przejazdu rowerowego. Uważamy także, że na pozostałym odcinku droga, droga dla rowerów w Armii Krajowej powinna zostać oznakowana jako droga dla pieszych z dopuszczonym ruchem rowerowym przez oznakowanie C szesnaście T dwadzieścia dwa. To jest taki patent, żeby ci, którzy chcą jechać szybciej po jezdni, mogli jechać po jezdni, a ci, którzy chcą skorzystać z drogi rowerowej, która nie jest zbyt dobrej jakości, mogli sobie pojechać tą drogą rowerową. Punkt piąty. Podobne propozycje mamy dla dróg rowerowych wzdłuż Alei Niepodległości, w ulicy Łokietka, trzeciego Maja, Sobieskiego, Polnej. To są drogi rowerowe, w który, na których nie można osiągnąć prędkości dwadzieścia na godzinę. To jest prędkość minimalna we wszystkich opracowaniach dotyczących ruchu rowerowego. A więc należy dopuścić fakultatywnie możliwość jazdy po jezdni lub jeżeli ktoś chce wolniej jechać, na przykład z małymi dziećmi, z dużym bagażem, mógł jechać tą drogą rowerową wytyczoną na chodniku. Punkt szósty. Dopuszczenie ruchu rowerowego w tunelach pod linią P K P z zastrzeżeniem ograniczenia prędkości rowerów do trzech kilometrów na godzinę. Z naszych obserwacji wynika, że zakaz ruchu jest martwym prawem.
Brak też jest informacji o wypadkach, potrąceniach. Wydaje nam się, że jest to relikt minionej epoki, gdzie uważano, że rowerzyści to są młodociani bandyci na góralach tratujący staruszki. My pokazujemy, że rowerzysta to jest po prostu taki sam mieszkaniec poruszający się normalnie w ruchu drogowym, tak samo jak kierowca, jak pasażer czy jak pieszy. Siódmy. Umożliwienie przejazdu rowerem przez teren molo, łącząc obie aleje molo, co najmniej poza ścisłym sezonem, zaś w sezonie co najmniej w godzinach dziewiętnasta dziewiąta rano. Tak jest na przykład na ulicy Długiej w Gdańsku i nie ma z tym żadnych problemów. Ta zmiana przeszła zupełnie bez żadnego echa, bez żadnej batalii w prasie. Można jeździć po ulicy Długiej w Gdańsku. Punkt ósmy. Zniesienie zakazów wjazdu dla rowerów, czyli znaków B dziewięć na Alei Niepodległości, a najlepiej wyznaczenie, wygospodarowanie wąskich pasów rowerowych po obu stronach tej ulicy podczas jej rewitalizacji. Przegląd wszystkich sopockich dróg dla rowerów i likwidacja przeszkód poprzecznych na przejazdach rowerowych, na przykład na Alei Niepodległości i ulicy Malczewskiego są spowalniacze, tak? Przez to, że budowlańcy się nie postarali, są tam przeszkody znacznie wyższe niż dopuszczalne ustawowo jeden centymetr. I punkt dziesiąty, wyznaczenie w Urzędzie Miasta lub Zarządzie Dróg i Zieleni pełnomocnika do spraw komunikacji rowerowej, który będzie nadzorował inwestycje miejskie w zakresie komunikacji rowerowej, e, przestrzegał standardów infrastruktury rowerowej i konsultował e, społecznie wszystkie e, inwestycje e, z mieszkańcami i z pozarządowymi organizacjami rowerowymi. Wielkie dzięki za cierpliwość. Oczywiście znajdziecie treść tego naszego manifestu w